Dziś chcę opowiedzieć o dotacji do mieszkania, która nazywa się Sérstakur húsaleigubætur. Fajna nazwa, dotacja też jakby nie było, też fajna, jeżeli właśnie ma się bardzo niski dochód i jest się na przykładu na rencie inwalidzkiej. Jak otrzymać taką dotację do mieszkania? Trzeba się udać do pomocy społecznej, do urzędu socjalnego i tam, jeżeli mamy pracownika socjalnego, bo możemy go nie mieć zwyczajnie, bo renciści zwyczajnie są pozbawiani pracowników socjalnych i nie należy się, nie można, nie można po prostu wystąpić o tą dotację. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba w Reykjaviku, Hafnarfjordzie, Kópavogur mieszkać tutaj 3 lata w danej miejscowości, mieć jeden adres, aby w ogóle o to wystąpić. Ale można też poprosić, że na przykład w szczególnym przypadku, żeby dali to wcześniej. Da się to też zrobić. Może być prośba oczywiście odrzucona, bo bardzo dużo rzeczy w tej chwili jest odrzucanych, także należy ponowić, aplikować o wznowienie tego, żeby jeszcze raz ponowne rozpatrzenie, jeszcze raz, żeby rozpatrzyli. Jeżeli jesteś w innej miejscowości, może się okazać, że nie musisz czekać 3 lata, a na przykład rok. I kiedyś, parę lat temu, na przykład Bolungarvík miał 1 rok. Także to zależy wszystko od danej miejscowości, jakie ma zasady. Jeżeli masz już taką dotację i chcesz zmienić mieszkanie, do innej miejscowości się przenieść, to też jest taka możliwość, ale trzeba dalej z urzędem socjalnym rozmawiać, prosić, czekać na rozpatrzenie, ewentualnie odwoływać się i tak dalej. Jest to dość skomplikowane, ale jest. I nam, rencistom, należą się trzy dotacje. Pierwsza z HMS-u, ta, którą wszyscy mogą aplikować, taka dla wszystkich, wszystkich, wszystkich. Druga, z Tryggingastófu, jeżeli masz kontrakt na mieszkanie. No i właśnie ta trzecia, jeżeli masz kontrakt oczywiście na mieszkanie, dla osób, które najbardziej potrzebują dodatkowego dofinansowania. I teraz robi się jeszcze jedna kwestia. Jeżeli jesteś na rencie bądź zasiłku socjalnym, bo czasami tak też się zdarzy, to w momencie, kiedy są dotacje przyznawane i mieszkasz z kimś, i teraz, jeżeli jest to mąż lub żona lub dzieci po 18. roku życia, a nawet jeśli wynajmujesz pokój i w tym mieszkaniu mieszkają inne osoby, to wszystko będzie liczone i to wpłynie na wysokość twojej dotacji lub na to, że jej po prostu zwyczajnie nie otrzymasz. Dlatego będąc na rencie, opłaca się mieszkać samemu, jeżeli nie masz właśnie rodziny, jesteś osobą samą, pojedynczą, tak jak ja, to nie opłaca ci się gdzieś indziej mieszkać, tylko opłaca ci się samemu wynająć mieszkanie i pobierać te dotacje, żeby sobie to wszystko zrekompensować, dofinansować do czynszu.
I pamiętajcie, moje informacje są tylko poglądowe. Jeżeli chcecie sprawdzać, zawsze idźcie do źródła, czyli do Tryggingarstofu, do urzędu socjalnego, do tak zwanego Félagsþjónusta i po prostu zawsze to sprawdzajcie. Ja nie jestem osobą, która pracuje w takim urzędzie, nie jestem z przepisami na aż tak bieżąco, bo to się ciągle zmienia. Ja po prostu Wam daję takie wskazówki, co jeszcze można, gdzie można i tak dalej. Także koniecznie mnie obserwuj, zostaw komentarz i miłego dnia. Hej!